Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam na zatrzymanie nad Słowem na 20 dzień lipca. Kościół proponuje nam fragment Ewangelii Świętego Mateusza, 13 rozdział, wersety od 1 do 9. Owego dnia Jezus wyszedł z domu i usiadł nad jeziorem. Wnet zebrały się koło niego tłumy tak wielkie, że wszedł do łodzi i usiadł, a cały lud stał na brzegu. I mówił im wiele w przypowieściach tymi słowami. Oto siewca wyszedł siać, a gdy siał, jedne ziarna padły na drogę, naleciały ptaki i wydziobały je. Inne padły na grunt skalisty, gdzie niewiele miały ziemi i wnet powschodziły, bo gleba nie była głęboka. Lecz gdy w słońce wzeszło, przypaliły się i uschły, bo nie miały korzenia. Inne znowu padły między ciernie, a ciernie wybujały i zagłuszyły je. Inne wreszcie padły na ziemię żyzną i plon wydały. Jedno stokrotny, drugie sześćdziesięciokrotny, a inne trzydziestokrotny. Kto ma uszy, niechaj słucha. Moi drodzy, tę przypowieść o siewcy już nieraz słyszeliśmy i myślę, że dziś warto, abyśmy zadali sobie to pytanie, jak owocujemy. Bo to, że spotykamy się na zatrzymaniu nad Słowem, to dobry znak, bo jest to jakieś konkretne potwierdzenie, że chcemy żyć Słowem Bożym, że chcemy wsłuchiwać się w Słowo Boże, że chcemy je rozważać. No ale teraz owoce. Ważne są też owoce, bo to, że mamy w sercu dobre pragnienia, to dobrze. To, że szukamy, to dobrze. Ale trzeba byłoby, abyśmy jeszcze w całej tej rzeczywistości prosili Ducha Świętego o pomoc w wydawaniu owoców. Co my możemy zrobić w tej kwestii? No przede wszystkim chciejmy tym Słowem żyć bardziej konkretnie. A więc nie tylko zatrzymanie nad Słowem, ale wracajmy do tego Słowa w ciągu dnia. Wracajmy do tych myśli, które w jakiś konkretny sposób nas dotknęły podczas rozważania Słowa Bożego. W ten sposób będziemy wydawać właściwy plon. W ten sposób to Słowo będzie coraz bardziej w nas pracować. W ten sposób coraz bardziej będziemy też właśnie tym Słowem żyć i wydawać ten właściwy plon. Bo Bóg chce, aby Słowo Boże w nas działało. I On ciągle je sieje. On daje też łaskę, aby ono wzrastało. Potrzeba naszej otwartości i naszej wytrwałości w tym zatrzymywaniu się nad Słowem. Pozdrawiam Was serdecznie i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.